Kiedy jesteś szczęśliwym posiadaczem BMW E46, ale twój gruz cierpi na kilka problemów i wiele innych dolegliwości, które czasem irytują, ale da się je znieść. Jedyne, co by mogło cię bardziej uszczęśliwić, to LEDowe lampy ala M3. Więc dzisiaj pokażę wam, jak je zainstalować. Pierwszym krokiem oczywiście jest demontaż lamp. Aby się do nich dostać, musimy odkręcić tutaj ten panel. Tak jak widać, tu już ktoś był i w miarę wyręczył. A w E46 lampy akurat są bardzo łatwe do wyciągnięcia. Mamy tutaj jedną śrubki, tutaj jedną śrubkę, ósemeczkę i prawdopodobnie na tych sobie zobaczymy, żeby wiedzieć, z czym mamy do czynienia. Te Chińczyki, one kosztowały chyba 140 dolarów, mi się zdaje. Także mamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery śruby. Jedna będzie w takim razie tu pod tym. Więc musimy to tutaj powyginać. Czyli mamy raz, dwa. A nie, ta śruba jest od tego panelu, tylko trzy śrubki. Raz, dwa i trzy na rogach. I jedna będzie w takim razie gdzieś tam na dole. Z drugiej strony musimy zrobić to samo. I żeby wymienić te w klapie, a będziemy musieli wyciągnąć te klipsy wzdłuż. Tu coś jest, tu nic nie ma. I będziemy mogli go wygiąć, to odkręcić, wygiąć. Po prostu tak samo na jednej ósemeczce i na klipsach się to trzyma. Ja idę po klucze i zaczynamy. Jak mnie oszukali, to jest dziesiąteczka. A chyba w E39 jest chyba ósemka. Także potrzebujemy jeszcze coś do klipsów, dziesiątkę i lecimy. Ostatnia śruba, tak jak mówiłem, jest... No, łap się. Tu jest dziurka, tam jest ostatnia śrubka. Dziesiąteczka, więc potrzebuję przedłużkę. Okej, tutaj działają. Jak coś, to one nie powinny migać. Czyli kierunki tak, ale nie postojówki. Dam was teraz na statyw i zobaczymy, jak to jeszcze pracuje. Jak? Gituwa? Działa wszystko? Okej, tyle z podłączenia tych lamp. To okazuje się, był recall kiedyś BMW robiło, bo wypalało płytki. I to chyba z robota od BMW. Ale Chińczyki to minęły małym makaronem. Więc to jest nasz pierdolnik, co usuwa błąd, że są LEDy, więc to trzeba gdzieś tam przykleić. A po prostu dobrze tam o, tu o, tak ładnie, tu w dziurę. Pięknie tu o tam napchać.
Ciach, to żarówkę potrzebuję. W sumie to czekaj, troszkę inaczej. Tą stroną. Kiedyś się ładniej zrobi. Żaróweczka niestety jest na wcisk. To tutaj jakoś. No, come on. Nie mogę trafić na dziurę. Aha, nie tą dziurę, co trzeba. Tam nie ma dziury. No i kituwa. Wyglądają prawie jak oryginalne. Teraz jeszcze jak ktoś świeci. Świeci tak. A tak wygląda bez makaronu. Dobra, ja to teraz poskładam to magicznie. I zajmiemy się tym. I teraz, żeby zmienić światło na klapie, tak jak mówiłem, te klipsy trzeba popodważać. Hop, tylko nie pogubić. Hop, dobra, spadł do bagaja. Na plus. Ten coś rozwalony jest. Trzeba będzie obmienić. Ja takie coś mam? Nawet nie wiedziałem. No, nawet nie musimy tamtej półeczki rozbierać. I tu jest sprawa prosta. Bardzo prosta. Tutaj po prostu od tego klipsa w dół. Żaróweczki. Dziesiąteczkę. Ciach. Stanąłem sobie pod słońcem, gdzie będę wszystko widać. Ja nie widzę i wypychamy do zewnątrz. Hop. Jest. Teraz nie wiem jak wziąć. Jeszcze nie wiem, która jest ładniejsza, ta czy tamta. Dołożymy, sprawdzimy. Już się namyślę, chyba jednak zostawię to oryginalne, lewe. Jakoś lepiej to pasuje. Tylko mi się zdaje. No jak to z białym jest lepiej. I finalnie to się prezentuje tak. Jeszcze wam pokażę, że kodów żadnych nie ma. Na pewno. Hamulce. Kierunki normalnie. Stek. Wszystko jest pięknie. Działa. Więc to było na tyle. I do zobaczenia w filmie o tym pięknym E46 wkrótce. Trzymajcie się, cześć.